Dlaczego to zasady są najważniejsze w osiągnięciu celu? Szczęście może zaistnieć tylko wtedy, kiedy myśli, słowa i czyny są spójne. Istnieją pewne zasady, które są gwarancją sukcesu i o kilku z nich dowiesz się z tego filmu. Ważne jest, żeby zrozumieć, że to zasady, a nie działania są tym, co odpowiada za tak zwany sukces. Rozdzielmy najpierw definicję zasady od działania. W rozwoju osobistym uważa się, że to działanie jest kluczem. Ja natomiast uważam, że działanie jest wynikiem zasad. Jeżeli jesteś człowiekiem nastawionym na sukces, z pewnością masz określone zadania, które musisz wykonać każdego dnia, które doprowadzą cię do realizacji celu. Robisz i robisz, działasz i działasz i wpadasz w pewnego rodzaju kołowrót osiągania. Jest tutaj sporo walki, zapewne chaosu i konfliktów, choć w trudach i bólu możesz osiągnąć swój cel. Czym natomiast są zasady? Zasada to pewien motyw wewnętrzny, który stał się integralną częścią ciebie, który jest nie do podważenia i który wręcz kieruje twoimi działaniami. Na przykład masz zasadę, że najpierw robisz rzeczy najważniejsze. I nie od dziś wiadomo, że to 20% działań odpowiada za 80% wyników i odwrotnie. Kierując się taką zasadą, bierzesz się do najważniejszych zadań z samego rana, wtedy kiedy jesteś najbardziej wypoczęty, masz najbardziej skoncentrowany umysł i tryskasz energią. Robisz to bez walki, bez przymuszania się czy zastanawiania się, co by tutaj zrobić, ponieważ kieruje tobą wewnętrzna zasada organizująca. Albo na przykład masz zasadę jedna rzecz na raz, czyli bierzesz zadanie i wykonujesz je, dopóki go nie skończysz. To pomaga zaoszczędzić ci ogromnej ilości energii, zarówno emocjonalnej, jak i psychicznej w przypadku przeskakiwania między zadaniami. Teraz wyobraź sobie ludzi, którzy całe życie starają się coś osiągnąć i biegają za tym sukcesem, aby go osiągnąć. Z całą pewnością kojarzysz takich ludzi. Zawsze wyglądają na zestresowanych, są wycieńczeni pracą i często przeklinają swój los. To są zadaniowcy. A teraz wyobraź sobie kogoś, kto zestroił się z potężną zasadą bycia życzliwym. Czy wiesz, że to zasady organizują myśli? Jeżeli jesteś życzliwy, to naturalnie, że będziesz miał miłe i życzliwe myśli o innych, prawda? Jeśli interesuje cię sukces, to bardzo prawdopodobne, że wszędzie będziesz szukał zysku i możliwości, co by tu zrobić, aby zarobić. Takie podejście na krótką metę może być całkiem opłacalne, natomiast na dłuższą metę jest zabójcze zarówno dla człowieka, jak i dla biznesu.
Zasady, którymi się kierujemy w życiu, mają na nas największy wpływ i są dla nas czymś oczywistym.
Czy wiesz, że ja swój biznes zbudowałem w zasadzie tylko na życzliwości? Po prostu postanowiłem, że będę pomagał innym ludziom, że będę dla nich życzliwy, dobry. I jeżeli na przykład jakiś człowiek o czymś mi opowie, jakiś problem swój i tak dalej, to ja go wysłucham, postaram się znaleźć rozwiązanie, a może już sam to przepracowywałem i po prostu nawiążę z nim kontakt. I tyle. I w zasadzie to wystarczyło, aby zbudować biznes. Jak sam widzisz, nie jestem najbystrzejszy, ani najmądrzejszy, nie mam jakichś specjalnych umiejętności, nawet nie wiem, czy czymś się wyróżniam, a mimo to dobrze funkcjonuje. I staram się w zasadzie tylko zaspokoić pewne ludzkie potrzeby. Oczywistym jest też, że nie zaspokoję wszystkich potrzeb, ale nie ma takiej potrzeby, po prostu. Nie ma takiej potrzeby. Wystarczy być życzliwym.
Zasada pierwsza. Jeżeli byłaby to ostatnia rzecz w moim życiu, co chciałbym przekazać ludziom?
I ta zasada dla mnie jest najważniejsza na dany moment, ponieważ pracuję jako influencer. Po prostu pracuję sam w domu. Jestem twórcą, tworzę rozmaite treści, więc praktycznie wszystko zależy ode mnie. Wszystko jest wynikiem pewnego rodzaju mojego pomysłu, działania, koncepcji, idei, chęci dania wartości i tak dalej. Więc tutaj ja dosłownie jestem za to odpowiedzialny od A do Z. I oczywiście przechodziłem rozmaite etapy w swoim życiu na przestrzeni 3, 3,5 roku, od kiedy właśnie zajmuję się tą działalnością i oczywiście wpadłem we wszystkie możliwe pułapki, jakie tylko czyhają na młodego youtubera. I na szczęście oczywiście zajmuję się tak, psychologią, duchowością i tak dalej, więc wnikliwie, nieustannie się sobie przyglądałem tak naprawdę, co mną kieruje. I ta zasada pomaga mi zidentyfikować bardzo wyraźnie mój motyw, który jest absolutnie najważniejszy w ogóle w naszym życiu. I od kiedy to odkryłem, to generalnie zacząłem zwracać uwagę na swoje motywy innych ludzi i na to w ogóle nakierowywać innych ludzi. Czyli jaka jest faktycznie nasza intencja, z którą coś robimy. Intencjonalność, moi drodzy, Panie i panowie, intencjonalność jest bardzo ważna, ponieważ całkowicie zmienia nasz świat wewnętrzny. Kiedy na przykład chciałem jakkolwiek zabłysnąć przed kamerą, to automatycznie nie byłem sobą. A skoro nie byłem sobą, to źle się wewnętrznie czułem. Byłem w jakiś sposób skrępowany, bo chciałem zabłysnąć. Taki piękny, wspaniały, mądry i tak dalej. I to doprowadzało do tego, iż po prostu moje wypowiedzi, moje materiały były gorszej jakości, bo ja chciałem być lepszy niż faktycznie byłem. Rozumiesz paradoks? I tak jest ze wszystkim. Jeżeli naprawdę dostroimy się do swojej autentyczności, wykrystalizujemy, staniemy w prawdzie, powiemy sobie szczerze, co chcę faktycznie przekazać tym filmem, automatycznie jesteś luźny, swobodny i przekazujesz całego siebie. I tyle. I na tym to polega.
Zasada druga. Nie interesuję się światem i innymi ludźmi, gdyż nie mam na nich wpływu.
Stary, to jest dopiero koncepcja. To jest dopiero potęga w tej zasadzie. Żeby to dobrze wyjaśnić, Stephen Covey najlepiej zdefiniował ten koncept jako krąg wpływu i krąg zainteresowania. I teraz sęk w tym, że większość ludzi tkwi w kręgu zainteresowania, czyli interesuje się czymś, co zasadniczo brzmi ciekawie, ale na co nie mają bezpośredniego wpływu i poprzez to tracą swój czas, poprzez to nie mogą się zmienić, bądź też nie tworzą swojego życia tak, jak mogliby, jeżeli faktycznie odpuściliby sobie ten krąg zainteresowań, a zajęli się swoim kręgiem wpływu, czyli sobą. Żeby to dobrze Tobie przedstawić, bo przecież w końcu zajmuję się rozwojem osobistym, prawda? Mógłbyś powiedzieć, że przecież mam wpływ na innych ludzi, tworząc filmy i tak dalej, ale niestety musiałem od siebie całkowicie odsunąć innych ludzi, ponieważ wynikało z tego coś takiego, że tak bardzo chciałem pomóc innym ludziom, iż chyba mi zależało bardziej na tym, żeby oni się zmienili, niż to, co ja faktycznie realnie mogłem zmienić w swoim życiu. To była taka trochę walka z wiatrakami i kiedy postawiłem wyraźne granice między właśnie tym, co mogę zrobić, a tym, co jest po stronie innych ludzi. Jest takie powiedzenie, możesz przyprowadzić wielbłąda do wodopoju, ale to on sam będzie musiał się napić. Dlatego stwierdziłem, że jednak zajmę się tylko faktycznie tworzeniem swoich produktów, projektów, filmów, twórczości, wpisów, pogłębiania wiedzy, czytania, Wzmacniania swoich nawyków, pogłębiania, rozbudowywania swoich umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Co się stało, kiedy wyraźnie rozgraniczyłem to ty, to ty, tutaj niestety nie wpuszczam cię do mojej przestrzeni, nie będę zajmował się zanadto tobą, a zajmę się całkowicie sobą. Nagle się okazało, że te moje kompetencje, moja wiedza i wszystkie wskaźniki bardzo szybko, wymiernie po prostu zaczynają się podnosić. I to tylko na tym polega.
Zasada trzecia. Pozwalam wszystkim ludziom być takimi, jacy są.
Dla ciebie może brzmieć to niezwykle podobnie do tej poprzedniej zasady. Dla mnie ma to sporą różnicę, ponieważ ja jestem narażony na kontakty z setkami ludzi, często dziennie. Jednym z najbardziej drylujących mnie energetycznie motywów jest wejście w taką komunikację między człowiekiem, że ja staram się w jakiś sposób załagodzić sytuację i przedstawić swój punkt widzenia. Natomiast niestety, nie oszukujmy się, w internecie jest mnóstwo ludzi, którzy pałają do ciebie agresją, nienawiścią i za wszelką cenę chcą cię zniszczyć. I tak po prostu jest. Kiedy my wystawiamy się na jakikolwiek kontakt tutaj, na pokazanie się publiczne, to będziemy musieli się z tym zmierzyć. I okazuje się, że jeszcze nigdy w swoim życiu nikogo nie przekonałem do niczego. To jest niemożliwe. Czyli jeżeli wdaję się zawsze w dyskusję, to zasadniczo zawsze przegrywam. Zawsze przegrywam. I to mnie bardzo rozpraszało, to mnie dekoncentrowało i znowu nie mogłem się skupić na swoim życiu, swojej pracy, czy na właśnie swoim kręgu wpływów. Dlatego widząc to, że 100 różnych ludzi ma 100 różne zdania i opinie, musiałem też całkowicie spoza tego wyjść i zasadniczo przyjąć każdego człowieka z tym, co on ma najlepszego do zaoferowania. Nie wnikam w jego życie, w jego zdanie, to jest po jego stronie. Ja mam swoje rzeczy do robienia i to mi pozwoliło zupełnie inaczej spojrzeć na tego człowieka. Po co? Po co ja mam się wtrącać? To jest jego życie. Jest taki też piękny cytat, który wyjaśnia karmę, bo Bo kiedy ty przepracujesz też pewne rzeczy w swoim życiu, no to po prostu masz na to rozwiązanie. I zasadniczo w życiu wystarczy sobie nie szkodzić. I tyle. Jeżeli zobacz, robisz coś, co ci szkodzi i przecież to dostrzegasz, to podejmujesz decyzję, aby nigdy więcej w życiu tego nie robić. Obojętnie, czy pijesz alkohol, czy oglądasz pornografię, czy coś innego tam robisz, po prostu możesz natychmiast zakończyć ten proces jedną potężną, silną decyzją. To jest takie oczywiste, prawda? Inni ludzie tego nie zrozumieją, bo się chwytają swojego zdania i ja muszę to ich zdanie zaakceptować, pomimo iż widzę rozwiązanie tego danego problemu. Dlatego stara, bezdomna żebraczka również wybrała swój los i w ten sposób uświęca swoje karmiczne dziedzictwo.
Zasada czwarta. Dzień święty święcić.
I tutaj nie będę za bardzo się rozwijał, ponieważ nie wiem, czy na to jest gotowa ludzkość. Ale wiedz, że Bóg jest w każdej chwili i że można nawiązać z Nim tak bliską i intymną relację, iż On nieustannie odpowiada w sposób natychmiastowy. Proście, a będzie wam dane. Jeżeli jesteś połączony z ciałem, twoje ciało jest otwarte, jeżeli faktycznie ta energia kundalini przemieści się w górę, aktywując serce i te, powiedzmy, wyższe centra energetyczne, to jeżeli tylko zwrócisz się w stronę Boga, w stronę dobra, w stronę miłości, to po prostu zalewa cię tak obejmująca energia miłości, iż jest to bezpośredni sposób komunikowania się z Bogiem zawsze. Bardzo do tego chciałem doprowadzić wszystkich ludzi na świecie. Natomiast zdaję też sobie sprawę z pewnych ograniczeń, jak silnie destrukcyjne są pewne przekonania, ile pracy trzeba wykonać, aby faktycznie dojść do tego połączenia ze źródłem. Dlatego ja wiem, że nadal chcę pogłębiać tą relację z Bogiem, ponieważ jest to naprawdę spoko ziomek.
Zasada piąta. Wybieram mądrość i czytanie.
I tutaj teraz wyleję całą swoją hipokryzję, ponieważ uwaga, mój drogi przyjacielu, nie korzystam z internetu. Nie ma mnie w social mediach. Nie używam tego w ogóle w innym celu niż w dawaniu wartości.
Tak mnie zmęczył cały internet. Ci wszyscy ludzie, którym ja sam jestem, uwaga, też nim jestem. Natomiast nie jestem w stanie już absolutnie nikogo oglądać. Wszystko, co w internecie mnie odrzuciło. Jestem hipokrytą. Natomiast chciałem tylko zaznaczyć swój pewien punkt widzenia. Ponieważ większość osób tego nie rozumie, a chciałbym to wyjaśnić w jakiś sposób, bo może to być przydatne i dla ciebie. Większość ludzi myli przygotowanie posiłku z jedzeniem posiłku. No właśnie. Ja ten posiłek przygotowuję i uwielbiam to robić. Uwielbiam nagrywać filmy, montować, edukować się, czytać książki, pogłębiać wiedzę, sprawdzać na sobie, doświadczalnie to czuć i następnie prezentować Tobie. I to uwielbiam, i to chcę robić, i to będę robić. Natomiast po prostu mnie zmęczyło wszystko, co jest tam w tym internecie i mnie tam nie ma. Po prostu nie ma i nie będzie. To jest ogromna różnica. Ja jestem kucharzem, który przygotowuje posiłek i podaje go Tobie w jak najlepszej formie. I tyle. Jeżeli ktoś chce sobie oglądać, czy mnie, czy innych ludzi, dobrze. To jest tylko pewien krótki odcinek czasu. Prędzej czy później ja się znudzę, każdy inny się znudzi. Pójdziemy w swoją stronę i pożegnamy się. Mam nadzieję, że zrobimy to z radością, a nie w konflikcie.
Zasada szósta to zawsze chodzi o stan umysłu.
To zawsze chodzi o nasz stan umysłu. W istocie doświadczamy tylko tego, bo na jedną i tą samą sytuację możemy zareagować w kompletnie inny sposób. Pięknie wyjaśnia to koncepcja poziomu świadomości Hawkinsa, który też podaje tam taki przykład, że na przykład samochód uderza w inny samochód, w nas, na parkingu i teraz w zależności od naszego poziomu świadomości reagujemy na 100 różnych sposobów. Już na pewno też jesteś w stanie to sobie wyobrazić, że tak jest, prawda? Na pewno miałeś takie doświadczenie, czy zaobserwowałeś to w innych okolicznościach. Więc musimy zadbać o swój stan umysłu. I moim takim najlepszym sposobem jest medytacja, która dla mnie jest jak powiew świeżej bryzy, jak oczyszczenie, jak prysznic po długim dniu pracy, który po prostu oczyszcza moje ciało. Taki właśnie medytacja oczyszcza mnie ze wszystkiego, co się tutaj w ciągu dnia mogło nagromadzić. I dla mnie to jest Najpiękniejsza, najcudowniejsza, najbardziej doniosła czynność, jaką może wykonywać człowiek. Nie ma to porównania z żadną inną. Będę do tego nawiązywał, no bo cóż, no bo tak jest, bo mam takie doświadczenie, że kiedy faktycznie twoje ciało otworzy się na absolutny kosmos, jesteś w stanie doświadczać nieskończoności w sobie, to nic nie robienie jest najpiękniejszym doświadczeniem, jakie można sobie wyobrazić. Bo zobaczmy, uganiamy się za szczęściem. Cały czas musimy też coś zrobić, aby to szczęście osiągnąć. A okazuje się, że właśnie czucie jest tym, co nas wypełnia i spełnia. I wtedy faktycznie z tego punktu widzenia możemy robić, wykonywać różne czynności, ciesząc się tym, napełniając się radością z wykonywania tej czynności, która sprawia nam jeszcze więcej frajdy.
Zasada siódma. Każdego dnia chcę się kłaść z poczuciem satysfakcji już do końca mojego życia.
Z całą pewnością i ty miałeś taki dzień produktywny, w którym to skrupulatnie wykonywałeś pewne zadania i czułeś się szczęśliwy. I właśnie tego dotyczy ta zasada, aby dotrzymywać danego sobie słowa, aby przestrzegać swoich zasad, wartości, dyscypliny, aby realizować po prostu swoje życiowe cele, aby pomagać innym ludziom, aby mieć czas na rozwój, na czytanie, na swoje praktyki, aby prowadzić określony styl życia. Tylko tyle i aż tyle.
Sięgnijmy po analogię do nawigacji statkiem. Kiedy przestawimy busolę o jeden stopień, to po kilku dniach żeglowania znajdziemy się wiele setek kilometrów od miejsca, do którego byśmy dotarli bez zmiany kursu. Dlatego też niewielka zmiana podejścia może mieć olbrzymi wpływ na całe Twoje życie. Kiedy nawet odrobinę zmienimy swoje nastawienie, intencje, motywy czy zasady, natychmiast przełoży się to na wyniki zarówno jakościowe, jak i finansowe.